No siema, siema, tutaj Margo. Dzisiaj mam takim dla was poradnik, jak zmienić swoją nazwę na YouTubie. Nagrywałem już takie coś 2 lata temu i czas to odświeżyć. No, tamten film był taki niedopracowany, a ten już postaram się, żeby był fajny, no. Więc zostawcie lajka, jakiś tam komentarz napiszcie i będzie fajnie. Dobra. Wchodzimy tutaj, klikamy tam tutaj jakieś kółko takie, potem drugie kółko ustawienia YouTube'a. Tutaj macie takie coś, jakieś ogólne informacje, nazwa swoja stara tutaj i klikacie edytuj w Google Plus. Otwiera się nowe okienko, wow kurwa, o ja pierdolę, nie, to fajnie. Dobra, i tutaj macie nazwę, nie? Jaką tam sobie wpisujecie, nawet możecie mieć ze spacją. Klikacie zapisz, no i gitara gra. I ta nazwa nie będzie od razu widoczna, tam jak wpisujecie w Google czy tam coś. Musicie trochę poczekać, aż się ona odświeży. No i to będzie na tyle, więc dziena, siemandero. Pamiętajcie, like, komentarz i suba jak nie daliście, więc no, elo.